Jak zwykle przychodzę do Was z porcją ploteczek i newsów związanych ze światem filmów i seriali. Zaczniemy dzisiaj od God of War. Jak wiecie, Amazon Studios chce zrobić serial na podstawie gry God of War, czyli przygód Kratosa gdziekolwiek zrobią. No i teraz tak, Discussing Film donosi na swoim Twitterze, tudzież Xie, że właśnie rozpoczęły się prace nad pisaniem scenariusza do serialowej adaptacji gry o tym samym tytule, czyli God of War, gdzie ja chciałbym, aby zaniosły przygody Kratosa. Myślę, że starożytna Grecja, tam gdzie pierwsze te oryginalne gry. No ale jeżeli macie jakieś inne pomysły, typu na przykład Skandynawia, dajcie mi znać w komentarzach poniżej. A teraz mam dla Was pierwsze recenzje serialu ECHO. ECHO zadebiutuje na Disney Plus i Hulu 9 stycznia, czyli w Polsce będzie to 10 stycznia. No i będzie to pięcioodcinkowe Marvel Spotlight, czyli coś, czego jeszcze nie widzieliśmy w MCU. Być może nie wiemy, czym jest Marvel Spotlight, no i chodzi tutaj o to, że może to być osobna historia, taka nie za bardzo połączona z resztą MCU, tak aby jeden serial opowiadał po prostu jedną zamkniętą w sobie historię. No ale oczywiście nie wiemy tak naprawdę, o co chodzi, no więc pojawiły się pierwsze recenzje na social media. Nie można jeszcze puszczać recenzji ze spoilerami, nie można jeszcze opowiadać o tym serialu tak dogłębniej, ale pierwsze reakcje się już pojawiły. Teraz możecie zobaczyć je na ekranie, a ja mniej więcej opowiem wam, co jest częścią wspólną każdej z tych reakcji. Każdy jest zachwycony tym serialem. Wszyscy chwalą sobie ton serialu, jego brutalność. Zarazem wszyscy chwalą równo Vincenta D'Onofrio, jak również Alaqua Cox. Mówią, że serial jest osadzony w takich brudnych realiach i tego wszyscy w sumie oczekujemy, tego wszyscy oczekiwali, no i to dostaliśmy. Pierwszy odcinek, to znaczy jeżeli chodzi o problemy, no to mówią wszyscy zgodnie, że pierwszy odcinek jest troszeczkę nudny, że jest to takie wprowadzenie postaci, taka ekspozycja, no i dalej się już po prostu zaczyna akcja, akcja i jeszcze raz akcja. Bardzo brutalna, bardzo mocna, no i bardzo czekam na ten serial. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Recenzja na kanale już oczywiście w środę, tak więc no, nie zapomnijcie zostawić jakiegoś śladu po sobie. A teraz Coś dla fanów Pięciu koszmarnych nocy u Freddy'ego Fazbeara, ponieważ oficjalnie rozpoczęły się prace nad drugą częścią. Dla Variety Josh Hutcherson, czyli główna postać pierwszej części, powiedział, że na razie piszą scenariusz i dopracowują elementy historii. No i mają zamiar zacząć nagrywanie tak szybko, jak się tylko da. No oczywiście wydaje mi się, że to była tylko kwestia czasu, że druga część powstanie, bo krytycznie film nie zachwycił, ale fanom się podobał. Film zarobił mnóstwo kasy dla Blumhouse, tak więc no druga, trzecia, czwarta i pewnie piąta i tak dalej, i tak dalej część to tylko kwestia czasu. No i powiem wam szczerze, że spodziewałem się, że troszeczkę szybciej zaczną pracę nad drugą częścią, no ale nie dostali oficjalnie zielonego światła. Teraz mają zielone światełko, tak więc spodziewajmy się premiery mniej więcej pod koniec 2025, na początku 2026, no bo wiecie, produkcja takiego filmu trwa mniej więcej 6 do 9 miesięcy. Nie jest to jakoś super wymagający film, tak więc myślę, że w granicach może tej górnej granicy. Co? Koło 9 miesięcy. Tak więc myślę, że 2025, może połowa, może końcówka. Zobaczymy po prostu. Śledźcie kanał, aby dowiedzieć się więcej na temat oficjalnych doniesień z 5 koszmarnych nocy u Freddy'ego. A może będzie się nazywało 6 koszmarnych nocy tym razem. No i teraz tak. Mam dla was ciekawy news dotyczący nikogo. Tak, dobrze mnie usłyszeliście. Nikogo, ponieważ NIKT 2 powstaje. I ja się bardzo cieszę. Jeżeli jeszcze tego nie oglądaliście, to bardzo, bardzo serdecznie polecam. Ostatnio był dostępny na Netflixie, no teraz nie będę sprawdzał, no ale chyba jeszcze jest. A jak nie, to na Maxie. Bob Odenkirk gra gościa, który jest nikim, no ale tak naprawdę jest kimś, jest weteranem wojennym, super tajnym jakimś agentem, kurczę, i komandosem w jednym. No bo jest to taki John Wick, ale z innym troszeczkę podejściem. Film bardzo, bardzo, bardzo przypadł mi do gustu i czułem się trochę taki zdradzony, że nie zrobili drugiej części szybciej. No ale w końcu Connie Nielsen powiedziała, że druga część nadal jest w produkcji. Tylko o czym będzie opowiadała? Nie mam zielonego pojęcia. No a teraz coś dla wszystkich 5 fanów The Marvels, czyli właśnie ogłoszono oficjalną datę dla streamingu, dla VOD The Marvels, czyli 16 stycznia. Kiedy zadebiutuje na Disney Plus, tego oficjalnie nie wiadomo, aczkolwiek zazwyczaj jest to około 60-90 dni od premiery, tak więc spodziewajmy się The Marvels na Disney Plus około początku lutego, może ostatni tydzień stycznia, pierwszy tydzień lutego, mniej więcej w tym okresie. Tak więc dajcie mi znać, czy Dajcie mi znać, jestem bardzo ciekawy, czy poszliście na to do kina na premierę, czy jednak ominęliście premierę, czekając na właśnie takie wydanie Blu-ray, DVD, czy do wypożyczenia właśnie, która pierwsza okazja będzie 16 stycznia. Jestem mega ciekawy, jaka będzie wasza odpowiedź. A teraz mam dla was zdradzenie, w sumie potencjalne zdradzenie tajemnicy MCU, która była tajemnicą przez 7 lat, ponad w sumie już. A chodzi tutaj o wieżę Tony'ego Starka. Brad Winderbaum, czyli producent bardzo wielu projektów związanych z MCU, udzielił wywiadu w podcaście Phase Zero, który został opublikowany na początku tego roku. Tam został zapytany, czy w końcu tajemnica wieży Tony'ego Starka, czy wieży Avengers zostanie rozwiązana. Czytaj po prostu, czy dowiemy się, kto kupił tą wieżę. Brad powiedział, że definitywnie dowiemy się, kto ją kupił i dowiemy się tego bardzo, bardzo szybko, to znaczy prędzej niż później. No i wątpię, żebyśmy dowiedzieli się tego, kto kupił tą wieżę w serialu Echo, ale myślę, że jeszcze w 2024 powinniśmy się tego dowiedzieć. Jak doskonale pamiętacie, wieża Tony'ego Starka, czy wieża Avengers, jak się później nazywała, została nam pokazana w MCU w 2012, a w 2017 została sprzedana tajemniczej osobie. No i oczywiście fani od tamtego czasu spekulują, kim może być ten tajemniczy kupiec. No i tak, skoro Brad powiedział, że dowiemy się tego bardzo, bardzo szybko, no to tak, może to być Wilson Fisk, czyli Kingpin, zrobić tam jakąś bazę. Może to być oczywiście wieża Baxtera, czyli siedziba główna Fantastycznej Czwórki i ja myślę, że to będzie właśnie to. Może to być oczywiście wieża teraz w posiadaniu Oscorp, czyli no wiecie, Zielony Goblin kupił wieżę i zrobił tam swoje centrum. Może to być też wieża należąca teraz do jednego z wariantów Kanga Zdobywcy, czyli Mistera Gryfona. I dlaczego o tym wspomniałem? To jest mega dziwne, skoro w końcu odchodzimy od Kanga Zdobywcy, ale w jednym z odcinków Loki, kiedy przeniósł się do zniszczonego Nowego Jorku, widzieliśmy tam zniszczoną wieżę Avengers, na której logo było właśnie Q U N E, Q U E Q E N G. Boże, udało mi się. Czyli Queng po prostu. Czyli jest to nawiązanie bezpośrednie do Mistera Gryfona, ale jestem bardzo ciekawy, co wy macie na ten temat do powiedzenia w komentarzach poniżej.
A teraz fani Stranger Things, róbcie giga hałas w komentarzach, ponieważ oficjalnie zaczęła się produkcja piątego i niestety ostatniego sezonu tego wyśmienitego serialu. Z tej okazji opublikowano pierwsze zdjęcie z ekipą i twórcami serialu, które teraz widzicie na ekranie. Na zdjęciu widzimy młodą, no ale już nie tak młodą ekipę, starą ekipę, jak również braci Duffer, czyli twórców serialu. Co ciekawe, na zdjęciu jest Sadie Sink, która w czwartym sezonie teoretycznie zginęła, ale wszyscy wiemy, że pewnie w jakimś stopniu się pojawi, gdzieś tam w umyśle Vecny, czy wejdą do swojego umysłu, do jej umysłu, czy coś takiego. Jest to bardzo interesujące. No i teraz tak, wiemy, że w piątym sezonie pojawi się ktoś jeszcze, ktoś bardzo tajemniczy. Ma to być Linda Hamilton, znana z Terminatora, i ktoś jeszcze. No i nie wiemy w sumie kto. Nie wiemy w jakich rolach, nie wiemy w jak dużej roli. Tak więc no, będzie tutaj dużo zaskoczenia, dużo ciekawostek, dużo nowinek. No i bracia Duffer jak zwykle trzymają wszystko w, wiecie, no, w jak największej tajemnicy. No i tutaj chciałbym was jeszcze uspokoić, że mimo że to jest ostatni sezon Stranger Things, to bracia Duffer oficjalnie potwierdzili, że pracują nad spin-offami związanymi z różnymi historiami Stranger Things. Tak więc wiecie, no szykują się pewnie filmy, anime, inne seriale opowiadające o pojedynczych osobach i tak dalej, i tak dalej. Być może serial na podstawie tego, co Hopper robił w Rosji, tak wiecie, bardziej szczegółowo, no i tak dalej, i tak dalej. Ale zanim cokolwiek ogłoszą oficjalnie, no to najpierw chcą zobaczyć, jak wyszedł im piąty sezon. Chcą się skupić na zakończeniu historii Stranger Things i ja jestem za tym całym sobą. Jest super pomysł. Dobra, kolejna informacja to oficjalne logo Venoma 3 zostało opublikowane i mam z nim problem, ponieważ w sumie nie wiem, skąd pojawiło się to logo. Sony zrobiło jakąś prezentację, nie wiem nawet gdzie, tak więc przeszło to bez jakiegoś większego echa. Prawdopodobnie było to związane ze Złotymi Globami, które zostały rozdane kilkanaście, kilkadziesiąt, zależy oczywiście kiedy oglądacie ten materiał, godzin temu. Ale powiem wam szczerze, że nic nie wiedziałem o żadnym takim pokazie, panelu czy cokolwiek. No i jak widzicie, mamy tutaj inne loga, między innymi Ghostbusters, Karate Kid, Kraven, Madame Web i Bad Boys 4. No i wśród nich jest jeszcze Venom 3. No i powiem wam tak, to logo wygląda bardzo generycznie.
W komentarzach pod tym wpisem Discussing Film można przeczytać, że logo zostało zrobione w 5 minut. Wygląda tak, jakby zapomnieli o stworzeniu nowego loga, bo czcionka wygląda jak Venom 1 i 2, tylko to 3 jest dodane tak od niechcenia. Nie wiem, co o tym sądzić, wydaje mi się, że rzeczywiście tak mogło być, że to logo zostało zrobione na szybko, nie jest to finalne logo. Bardziej chciałbym, aby opublikowali zamiast loga podtytuł, czyli na przykład Venom Lethal Protector albo Venom Last Dance albo cokolwiek z jakimś podtytułem, a nie jakieś logo, czyli zwykła trójka machnięta jakimś pędzelkiem. Tak więc jestem troszeczkę zawiedziony, aczkolwiek cieszę się, że coś w tym kierunku idzie, no nie? Tak więc już niedługo, myślę, że nawet tak szybko jak Super Bowl w lutym. Zobaczymy, może jakiś teaser? Kto wie. No i teraz kontrowersyjny news w polskich mediach, czyli Akademia Pana Kleksa. Mamy pierwsze wyniki box office'u. No i muszę wam powiedzieć, że ludzie w Polsce kochają nową Akademię Pana Kleksa, bo takiego wyniku nie mieliśmy od wielu, wielu, wielu lat. Oficjalna premiera miała miejsce 5 stycznia 2024 roku, ale już od Świąt Bożego Narodzenia można było oglądać ten film w niektórych kinach. No ja nie oglądałem tego filmu i chyba nie zamierzam. W każdym razie mamy pierwsze polskie wyniki box office'u. No i widać, że Akademia Pana Kleksa zaliczyła rekordowe otwarcie, najlepsze od 2020. Przygody Pana Kleksa i Ady Niezgódki obejrzało już prawie milion widzów. Dokładnie jest to 840 tysięcy, z czego mniej więcej połowa pochodzi z dnia otwarcia, czy weekendu otwarcia, a połowa z tych przedpremierowych pokazów. No i powiem wam tak, jest to jeden z najlepszych rekordów, trzydniowych rekordów otwarcia od 1989 roku, według niektórych raportów. No i co w tym filmie jest tak przyciągającego? Czy każdy chce się przekonać, że ten film jest tak słaby, jak wszyscy narzekają, że jest? Czy jednak chcą udowodnić, że ten film jest fajny i warty obejrzenia? Jeżeli oglądałeś Akademię Pana Kleksa, tą nową oczywiście Macieja Kawulskiego, tak, tego z KSW, to dajcie mi znać, czy warto, czy chcecie taką recenzję na kanale, a ja tymczasem żegnam się i do zobaczenia następnym razem. Spadam!